W miniony weekend Kujawsko-Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Minikowie przygotował nie lada gratkę dla rolników i wszystkich miłośników agrobiznesu. W dniach dziewiętnastego i dwudziestego czerwca odbyły się Krajowe Dni Pola oraz Targi Rolno-Przemysłowe AGRO-TECH w Minikowie.
Cieszę się, że mogę Państwa stąd pozdrowić. To jest wydarzenie no, bez precedensu, ponieważ na jednym e, miejscu gromadzimy odmiany blisko sześciuset, sześćset odmian wszystkich gatunków roślin uprawnych. To okazja do e, sprawdzenia postępu w hodowli, to prezentacji firm i to, co jest wyróżnikiem, to, co udało nam się w tym roku w sposób szczególny, to prezentacja wszystkich instytutów. Są wszystkie dziesięć instytutów, które nadzorowane są przez ministerstwo. Krajowe Dni Pola mają być miejscem rozmowy rolników, doradców, praktyków firmy, firm hodowlanych, jak i firm obsługujących rolnictwo.
Na wystawie gościł europoseł, były minister rolnictwa Krzysztof Jurgiel.
Na dzień dzisiejszy przewiduję, że dwudziestego czwartego i piątego czerwca zostaną zakończone prace w ramach tak zwanego trylogu. Trylog to jest praca Komisji Europejskiej, przedstawiciel, przedstawiciel Rady Ministrów do Spraw Rolnictwa, czyli prezydencji w tym przypadku portugalskiej, no i przedstawiciel Parlamentu jako przewodniczący Komisji Rolnictwa. No te prace już trwają od jesieni, od listopada i są, są na ukończeniu w lipcu w Strasburgu. Ten pakiet zostanie przyjęty i wtedy już te prace, które są prowadzone w poszczególnych państwach, w Polsce, dotyczące Krajowego Planu Strategicznego, będą mogły być, że tak powiedzieć, zamykane. Cieszę się, że dzisiejsza wystawa, dzisiejsze tutaj pokazują, jaki jest stan polskiego rolnictwa. Ta dzisiejsza wystawa służy temu, aby rolnicy zapoznali się z tym, co jest aktualnie robione, jak, jak można polepszyć swoje ekonomiczne wyniki w rolnictwie.
Do hasła przewodniego Krajowych Dni Pola, Europejski Zielony Ład na polach w Polsce oraz zmian czekających polskie rolnictwo odniósł się także prezes Krajowej Rady Izb Rolniczych Wiktor Szmulewicz.
Jeżeli dzisiaj Europa, i dobrze, planuje, że tak powiem, chronić klimat, chronić środowisko, chronić wszystko, my się z tym akurat i zgadzamy, ale jeżeli nie zabezpieczy rynku europejskiego przed napływem żywności pochodzenia nie wiadomo jakiego i bez napływu, bez stosowania tych wszystkich reżimów i tych innych, to spowoduje to zwiększone koszty, bo, bo, bo wtedy ta kura po, po, potrzebuje większego obiektu. Zagrożeń jest wiele. Czy będzie rekompensata z tego tytułu na tyle, co będzie za, zadowalała wspólnej polityce? Tego wszystkiego jeszcze tak do końca nie wiemy. Wiemy tylko, że ma tych środków nie być więcej, czyli, czyli tak, tak naprawdę to jak już nie ma być więcej, a mamy mieć wyższe koszty, to możemy mieć mniej. Dla mnie główny cel to, żebyśmy Zapewnili samowystarczalność kraju żywieniową.
Po zakończeniu części oficjalnej dyrektor Zarudzki zaprosił gości do wspólnego zwiedzania stoisk wystawców. Wśród firm swoją ofertę zaprezentowała Krajowa Spółka Cukrowa.
Nasza współpraca z plantatorami jest bardzo rozwinięta. Dzisiaj od godziny już dziewiątej rano jesteśmy tutaj, pomagamy plantatorom, doradzamy w zakresie uprawowym problemów, jak, z jakimi w tym roku się spotykamy. Ochrona fungicydowa, herbicydowa, to są wszystkie zagadnienia, które dzisiaj z plantatorami poruszamy. Problemem, który za chwilę pewnie wystąpi, pojawia się co roku, jest chwościk buraka i tutaj też uczulamy naszych plantatorów, by ten zabieg pierwszy fungicydowy niezbędny, bo tak na dobrą sprawę od tego zależy skuteczność całego planu ochrony przed chwościkiem, wykonać na czas, nie przegapić tego, wsłuchiwać się w sygnał służby surowcowej, która też będzie informowała w momencie, w którym to największe zagrożenie ze strony chwościka wystąpi.
Fundacja Krajowej Spółki Cukrowej Pomaganie Krzewi ma kilka lat. W tym roku postawiliśmy sobie za cel wychodzenie naprzeciw potrzebom obszarów wiejskich, które są dla nas najważniejszym interesariuszem, szczególnie tam, gdzie prowadzimy działalność. Są to nasze cukrownie, zakłady produkcyjne, tak naprawdę na, na terenie całego kraju, bo zależy nam na tym jako fundacji, żeby bezpieczeństwo gospodarstw rolnych w naszym kraju z każdym rokiem poprawiać. Jesteśmy <laughs> zaskoczeni tak, tak pozytywnym odzewem ze strony kół gospodyń wiejskich w naszym kraju. Nasze pierwsze projekty dotyczyły tylko województwa kujawsko-pomorskiego i lubelskiego, ale odzew, e, kilkaset kół się e, zgłosiło do nas z pomysłami. E, kilkaset projektów zostało przez nadesłanych w wielkanocnych konkursach kulinarnych. E, dlatego jesteśmy bardzo zaskoczeni, bardzo pozytywnie, podkreślam. E, I na pewno będziemy kontynuować to. Rozważamy kwestię, żeby kolejne projekty miały charakter już ogólnopolski. Szukamy do tego partnerów, także zachęcamy wszystkie instytucje, którym bliska jest ta, ta, ten obszar, którym zależy na rozwijaniu tych tradycji, które pielęgnują właśnie koła gospodyń wiejskich. Są one dla nas niesamowite. Cały czas jeszcze nie wszystkie są odkryte i robimy wszystko, żeby jeszcze w tym roku uruchomić kolejny projekt adresowany do tego obszaru.
Firma HiProMine zajmuje się produkcją na skalę przemysłową owadów Hermetia illucens. Jednym z produktów, który, który generujemy, jest nawóz z odchodów owadzich. Jest to nawóz naturalny, on nie zawiera żadnych środków syntetycznych, chemicznych, także jak najbardziej polecany do produkcji ekologicznej czy do zastosowania ekologicznego. Ma bardzo korzystny skład, jeżeli chodzi o zawartość mikro i makroelementów. Co wyróżnia ten nawóz, to to też, że ma w swoim składzie chitynę, która działa prozdrowotnie dla, dla roślin, jest takim naturalnym biostymulatorem.
Firma HiProMine przede wszystkim zajmuje się hodowlą owadów i produkcją materiałów paszowych.
Dla zwierząt gospodarskich, dla zwierząt towarzyszących akwakultury. Owady są przetwarzane na materiał paszowy i traktowane jest jako białko dla zwierząt, które oczywiście ma poza wartością, wartością białkową również wiele innych zalet, między innymi wartości prozdrowotne, bakteriobójcze i stwarzać dobre warunki rozwojowe.
Do udziału w tegorocznej edycji Krajowych Dni Pola zaproszono wszystkie instytuty naukowe podległe ministrowi rolnictwa i rozwoju wsi.
Instytut Technologiczno-Przyrodniczy, Instytut, Państwowy Instytut Badawczy ma wieloaspektową działalność. Jesteśmy otwarci na wiele aspektów i badań naukowych związanych z rolnictwem i współpracy z młodymi szczególnie ludźmi. Współczesna nauka tak musi wyglądać. Nie może być skostniała, nie możemy spocząć na laurach, musimy się ciągle zmieniać, ciągle rozwijać. Zajmujemy się terenami górskimi, małymi, małymi przydomowymi oczyszczalniami ścieków. Instytut jest tworem, który ciągle się zmienia. Nie możemy powiedzieć, że zajmujemy się tylko tym. Jesteśmy otwarci na wiele aspektów i badań naukowych związanych z rolnictwem. Mamy bardzo nowatorskie rozwiązania i próbujemy je ciągle udoskonalać, związane z dronami. Szczególnie dumny jestem z tego, że Instytut jest eksploratorem, producentem, można powiedzieć, dronów, które latają w stratosferze. Ja chciałbym powiedzieć, że dotacja państwowa ciągle spada dla instytutu, więc jeżeli nie będziemy potrafili sobie radzić w tej sytuacji, chodzi tutaj o właściwe zagospodarowanie olbrzymiego majątku, który, który instytuty posiadają, no będziemy skazani na słabe finansowanie nauki. Odpowiednie zagospodarowanie tego majątku komercyjne pozwoli na finansowanie nauki w instytucie.